What you do, gotta get through. へたれてる時間なんて道もないぞ。後悔しないように生きる。そんな風に生きたって悔いは残るさ。
Witaj załogo, z tej strony Anteriss. E, I po pierwsze chciałem was przeprosić e, za to, że dawno nie było filmików na moim kanale, ale jest to spowodowane tym, że są wakacje i e, no przez jakiś czas nie było mnie w domu, a kiedy byłem, to po prostu nie miałem weny, dlatego mam do was taką prośbę, abyście pisali w komentarzach, e, jakie chcecie widzieć e, serię na moim kanale, bo jeżeli chodzi o najlepsze momenty, to nie przejmujcie się nimi, ponieważ tą serię będę kontynuował i mam zamiar za jakiś czas y, właśnie zacząć e, no częściej te, te momenty wrzucać, ponieważ myślę, że to jest fajna seria. No i co? Co do innych serii. E, Minecraft. Z Minecrafta właśnie myślę, że coś nagram w najbliższym czasie. E, jeżeli chodzi o Osu, to właśnie tutaj teraz za chwilę wam e, przejdę sobie jakąś mapkę i wam pokażę replaya. I mam też taki pomysł, żeby nagrywać filmiki ze Skyrima. Nie wiem, czy wam się ten pomysł spodoba, czy też, czy też nie. Więc napiszcie w komentarzach, co o tym sądzicie, jakie chcielibyście zobaczyć serię. To ja postaram się je nagrać, może coś z Cube Worlda, może parkura. Właśnie parkura już mam nagranego, tylko potrzebuję jeszcze parę fragmentów do filmu, aby, aby po prostu film był dłuższy. Więc myślę, że tak może jutro, pojutrze nagram coś z parkura jeszcze. Oczywiście w realu, nie w Minecrafcie. No i za jakiś czas też tego parkura wrzucę, tylko sobie go ładnie zmontuję. No i co? Za chwilę sobie przejdę mapkę w Osu. Chyba sobie zagram harda z modem Double Time, czyli po prostu mapka jest dwa razy szybsza, dwa razy trudniejsza, taki jakby, takie jakby utrudnienia. W sumie też mogę zagrać jakiegoś Inside'a. No ale nie wiem, zobaczę. Zobaczę jeszcze, za chwilę wam puszczę tego replaya. Ja się już z wami żegnam i zapraszam was właśnie do oglądania e, replaya z mapki, którą za chwilę przejdę.
Znów trzyma mnie poduszka zaśliniona w dodatku. Zwalam się z łóżka, nie ogarniakuj, sam wiesz, jak jest, bratku. To samo masz co rano, łączy ludzi trawa.